Szczęść Boże, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mam taki temacik, godzenie się z wolą Bożą, yy, yy, czyli o co chodzi tutaj, o, o zaufaniu, o zaufanie Bogu we wszystkim dokładnie. I, i, i teraz ja y, chciałem się właśnie podzielić swoimi doświadczeniami, że, że, że coś takiego jest i właśnie w taki sposób nas Bóg y, ćwiczy poprzez różne sytuacje, które nas spotykają w życiu, żeby, jakby, żeby opierać wszystko na Nim, czyli, czyli dokładnie, dokładnie wszystkie te sytuacje, w tych wszystkich sytuacjach, które są do nas, na, na nasz rozum jakby nie do rozwiązania i nie do przejścia, żeby to powierzać Bogu i być spokojnym. Czyli dokładnie te sytuacje nigdy nie są y, zgodne z naszym ludzkim myśleniem. I, i, i taki, takie sytuacje się właśnie zaczęły powtarzać w moim życiu już od jakiegoś czasu. I teraz o co chodzi? Ja, ja tu napisałem, że te sytuacje, które się dzieją, nie są zgodne nigdy z naszym ludzkim myśleniem. I tutaj co potwierdza Księga Izajasza, to jest dokładnie pięćdziesiąt pięć, osiem, dziewięć. Bo myśli moje nie są myślami waszymi, to mówi Bóg, ani wasze drogi moimi drogami, wyrocznia Pana. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami, myśli moje nad myślami waszymi. Czyli tak dokładnie brzmi ten cytat z Pisma Świętego. Bóg wszystko rozwiązuje po swojemu, tak jak On chce, nie tak jak my chcemy. Czyli, czyli tu jest ta, ta walka taka nasza dokładnie, to zobaczyłem. Jakby w niek- zdarzają się pewne sytuacje, na które my kompletnie nie mamy wpływu. Bądź mamy jakiś tam niewielki wpływ, bądź ustalamy, wymyślamy coś po naszemu, a później się okazuje, że to w ogóle nie wychodzi. No i właśnie o to tutaj chodzi, że Bóg właśnie rozwiązuje wszystko po swojemu, tak jak On chce, nie tak jak my chcemy, czyli dokładnie nie tak jak my myślimy. I, i, i chodzi o to w tej, w tej, w tej walce, bo ja też oczywiście nazywam to walką, żeby w takich sytuacjach, w których nie widzimy, nie widzimy żadnego rozwiązania swojego, włas, własnego na, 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 swój, na swój rozum, bądź na swoje jakieś możliwości, żeby w takich sytuacjach po prostu ufać Bogu. Tylko ufać Bogu i nic więcej nie robić. Czyli dokładnie zostawić tą sytuację Bogu. I wtedy Bóg rozwiązuje tą sytuację I tu można dodać, że ona się sama rozwiązuje, czyli takie często słowo się słyszy, że to się zostawi, to się samo rozwiąże. Czyli o to chodzi, że zostawiamy dokładnie Bogu tą, tą, tą sytuację i Bóg ją rozwiązuje po swojemu. No i tutaj jest ważne godzenie się z wolą Bożą, napisałem. Zwłaszcza kiedy coś się dzieje zupełnie inaczej, nie po naszej myśli. W takich sytuacjach często jesteśmy bezradni, dlatego mo- y, możemy polegać tylko na Bogu. Lub, lub możemy buntować się, czyli, czyli zawsze tak jest. Kiedy, kiedy nie rozeznajemy tego, kiedy to przychodzi, pierwszy raz się zdarza, drugi bądź trzeci, wtedy jest bunt, że ja tego po prostu nie chcę, że ja to chcę jakoś załatwić po swojemu, czy zadzwonię przykładowo do znajomego jakiegoś tam mądrego, który mi podpowie, co z tą sytuacją zrobić. No i, i, i człowiek właśnie, tutaj mi chodzi o ten, o ten bunt, o, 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 to, o to, że nie zostawiamy tej, tej sprawy całkowicie Bogu. I, I tutaj można by powiedzieć, że no znajomy mógłby coś dobrego podpowiedzieć, ale jeżeli my to zostawimy, to może być tak, że ten znajomy sam do nas zadzwoni. Ten znajomy sam do nas zadzwoni i w rozmowie wtedy możemy nawiązać z nim właśnie ten temat, który się dzieje i wtedy nam pomoże. Czyli, czyli to nie jest, to nic absolutnie nie zmienia, czyli jakby Boże działanie jest po prostu no taką stuprocentową gwarancją rozwią- rozwiązania każdego jednego problemu, jeżeli zaufamy Bogu i zostawimy w Jego rękach ten problem. Także to dokładnie zauważyłem. Czyli w takich sytuacjach często jesteśmy, czyli jeżeli coś nie idzie po naszej myśli, czyli bezradni i dlatego możemy polegać tylko na Bogu lub buntować się, że nie jest po naszej myśli, czyli to jest bardzo częste. Zamartwiać się, czyli zamartwiamy się, czyli jakby wypominamy sobie jakąś przeszłość, że ja niepotrzebnie to zrobiłem, niepotrzebnie tamto zrobiłem i dlatego teraz są po prostu skutki tego wszystkiego. Czyli to też jest niepotrzebne. Rezygnować z walki o, o, o tą sprawę, no czyli po prostu no, być zrezygnowanym, nie? Czyli, czyli w stanie takiej jakby lekkiej depresji. I tutaj zamiast, zamiast właśnie trwać na modlitwie, czyli rozpatrzać, obwiniać się, że się dzieje tak źle, bo, bo ja coś źle zrobiłem. Czyli tak jest bardzo, bardzo często. Kiedy, kiedy jakaś tam sytuacja po prostu ciężka się staje i oczywiście idzie nie po naszej myśli i my wcale nie mamy wpływu na to, żeby ją jakoś rozwiązać. No i tutaj dalej pisze, to i tak nie pomoże, dlatego jak pisze wyżej, potrzebne jest zaufanie Bogu. I to zaufanie daje nam pokój serca, czyli, czyli chodzi tu dokładnie i, i nas uspokaja, czyli chodzi o to, że kiedy pojawia się taka sytuacja bardzo ciężka, my nie mamy kompletnie wpływu na to, czyli co byśmy nie wymyślili, to i tak po prostu nic nie zdziałamy. Wtedy potrzebna jest zgoda, czyli dokładnie powiedzenie: Boże, godzę się w tej chwili z tym, co się dzieje. Czyli, czyli jakby godzę się po prostu, godzę się z tym, z tą sytuacją, mimo to, że nie potrafię jej rozwiązać, ona jest po prostu, no dla mnie już, ja widzę, że dla mnie to już jest przykładowo przegrana sytuacja, ale godzę się, że tak jest. Czyli dokładnie godzę się z Twoją wolą. Czyli o to tutaj chodzi. Czyli dokładnie zgoda na to, że tak się dzieje w naszym życiu i kompletnie nie po naszej myśli. Czyli ta zgoda daje nam pokój serca i nas uspokaja. I to, i to wtedy my czujemy namacalnie ten, ten pokój i, i, i spokój. I nie ma tutaj, jak wcześniej napisałem, tej takiej szarpaniny, rozpatrzania, obwiniania siebie, buntu. Właśnie o to, o to chodzi. No i tutaj mam pewien przykład taki, kiedy moja żona, to było jedenaście lat temu, przyjechała do Niemiec do pracy. No i no, z bardzo, bardzo słabą znajomością języka, także no, z fatalną znajomością języka, to mogę powiedzieć, czyli na rozum ludzki powinna wracać i tak niestety było, czyli, czyli były takie podpowiedzi ze strony ludzi, nawet tych ludzi modlących się, oczywiście, no nie wiem, czy to tutaj ma akurat znaczenie, ale ludzi po prostu y, też wykształconych, mądrych ludzi, można powiedzieć, widzących ludzi, tą moją żonę, y, która po prostu no, nie daje rady sobie y, z językiem i, i to było właśnie na rozum ludzki y, do, dokładnie powinna wracać. I tak jej podpowiadano, czyli tak jej dokładnie podpowiadano, żeby wracała z powrotem. Czyli że dokładnie nie da sobie rady. Czyli, czyli to, to, to ludzkie, yy, czyli ludzkie yy, jest to myślenie. Czyli yy, do, dokładnie, dokładnie człowiek jakby yy, tymi swoimi myślami, tak jak, tak jak wcześniej przeczytałem, yy, po prostu prostymi, bo one są bardzo proste, one są ludzkie, jakby Bóg je po prostu przewyższa, to chyba milion, miliony razy te, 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 te myśli, czyli, czyli jakby tutaj to, to, to proste myślenie wskazywało, dawało wskazówkę mojej żonie dokładnie, że, że powinna wracać, ale ona po prostu nie posłuchała tych rad, tylko ufała Bogu i, i wyraźnie czuła, że ma zostać. No i, i przetrwała, to powiem szczerze, do dzisiaj, czyli, czyli dzisiaj już jesteśmy w Niemczech jedenaście lat, czyli, czyli nie, nie posłuchała, nie oparła się na tym ludzkim po prostu myśleniu. I tutaj jakby też y, przyszedł mi do głowy taki drugi cytat z Pisma Świętego, to jest Psalm sto osiemnasty, osiem dokładnie. Czyli on tak brzmi: lepiej się uciec do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. Lepiej się uciec do Pana, niżeli ufać książętom. Czyli zawsze jest lepiej się uciec do Boga, jeżeli ma się po prostu słuchać człowieka. Dokładnie, dokładnie o to, o to chodzi. Czyli, czyli Bogu oddawać wszystkie te, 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 te trudne sprawy i tak jak powiedziałem na samym początku, te, które nie są do rozwiązania dla nas, to chodzi w tym o to, żeby, żeby się godzić z tym, czyli dokładnie godzić się z wolą Bożą. I tu dopowiem jeszcze, bo kto się modli na różańcu, to odmawia, przykładowo odmawia jeden różaniec, to tam jest pięć czy sześć razy, jest sześć razy Ojcze Nasz. No i w każdym tym Ojcze Nasz jest bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi, czyli my te słowa wypowiadamy i dokładnie prosimy o wolę Bożą. I tak się dokładnie dzieje później, tylko że wola Boża nie jest wolą naszą. Dlatego, dlatego po prostu tak, tak się dzieje. I wtedy, kiedy nie jest, to, to oczywiście albo tutaj dochodzi do buntów, bądź do jakiegoś oskarżania siebie, bądź do jakiegoś szukania pomocy gdzieś u innych i tak dalej. A tak jak mówię, że należy się pogodzić z tym, co się dzieje, bo, bo Boże myśli właśnie nie są myślami naszymi, czyli Bóg każdą sprawę rozwiązuje po swojemu i, i On ma swoje drogi. Te drogi nigdy nie są nasze. Także tym się dzisiaj króciutko dzielę. Dziękuję. Z Panem Bogiem.